Dawid Kwiatkowski! Wielkie brawa, cześć, brawo, brawo, brawo! Ja mam do ciebie, bo...
Ja mam do ciebie.
Ja mam do ciebie też. Uwaga, czas na coming out.
Tak udajemy przed twoimi milionami widzów, że się lubimy, ale kiedy się widzimy na światłach, macham do ciebie jak głupi, barki mnie bolą. Mówię, ej Kuba, zobacz mnie, cześć, tu ja, Dawid. Spojrzałeś na mnie, no ale...
Spojrzałem cię i nie zauważyłem.
Nie, nie, zauważyłeś, chyba nie chciałeś mi po prostu powiedzieć cześć i wychodzi na to, że...
Wiesz co, czasami jest mi głupio, że moi bliscy znajomi mają tak biedne samochody.
A, no właśnie.
Dlaczego ty mnie nie obserwujesz na Instagramie?
Ty mnie obserwujesz?
Obserwuję cię na Instagramie, dlatego nie patrzę na ciebie na światłach.
<laughs> No tak, to wystarczy, nie?
Nie, ale naprawdę ja cię obserwuję na Instagramie.
W tych czasach.
Co się należą brawa, to było dobre. Pierwsze, co robię, jak wracam do domu, to rozbieram się do naga.
No bo czuję się wtedy taki wolny. Ja tak piszę muzykę.
O Jezu, naprawdę?
Ale ja nie chodzę tak przed lustrami. Kurczę.
I mówisz, wow, to ja? Niemożliwe. Ty zobacz, jaki w tej masce do Wojewódzkiego podobny, nie?
Kurwa, podsiadło. <laughs>
Dawid, to ty? Tak. Bo ty masz trochę zjanych fanów, takich naprawdę.
Sam masz zjebanych fanów.
Tak, mam zjanych fanów, oto oni. <laughs>
5 osób, 5 dziewczyn było wokół mnie. Ja byłem na guźki, bo tak śpię w hotelu. I na zasadzie, Dawid, jeśli ty się zrobi, kurwa, nie, ona ma dzisiaj 18 lat.
No i co jest, powiedz mi, co jest w tym złego?
Ja stary nie wiedziałem.
Byłoby złe, jakby odchyliły kołdrę i tak, to nie może być podsiadło. <laughs>
Bóg cię kocha, nawet jeśli jesteś skurwyszynem, jakim jesteś, no to cię kocha.
Co ty powiedziałeś? Gościem z k***a był Dawid Kwiatkowski. Panie, panowie, Piotr Zola Szulowski, brawo! Styl ala najebany.
Nie, nie wiem, dlaczego tak ludzie to odbierają. Może dlatego, że też mam trochę wadę wymowy, o której się dowiedziałem właśnie, jak zacząłem robić stand up, nie?
Nie wiesz. Piotrze, wszystkiego najlepszego. Ty mówisz, dziękuję ci, tatusiu, dziękuję ci, tego serca.
Ale to nie jest aż taka wada, nie? To jest taka...
A skąd ty wiesz, jak ty nie wiesz? Ty sempleniący szczurze. <laughs> Daję ci słowo, kocham cię jak brata, ale oni ci ni chuj nie wierzą. <laughs> No tak.
No jak nie, no?
Ty kochasz swoją żonę?
Bardzo.
Piotr, kochasz swoją żonę?
Bardzo.
O, teraz było okej. Ty jedziesz po takim stereotypie pary, gdzie facet woli kumpli od żony. Powiedz mi teraz, jesteś, Piotrek, jesteś menelem trochę.
Nie, no gdzie, no jak? No. <laughs> A ty nie lubisz z kolegami wyjechać czasami gdzieś, nie wiem, na weekend? Masz kolegów ogólnie?
Kiedy poród?
Nie, no jak się już urodzi?
Najfajniejsze są pierwsze godziny, bo potem żona wraca ze szpitala.
Tak. No ale nie, jak już się urodzi, no to już wiadomo, że będzie łatwiej, bo już nie będę miał takiego momentu, że będę czekał, aż się urodzi, więc nie mogę jej zostawić samej w domu, więc będę już mógł pojechać chyba.
No, to prawda? <laughs> Tak! Przekonałeś!